Możliwość nigdy nie opuszcza adoracji.
Bóg zapłać. O właśnie, Bóg zapłać za to świadectwo krótkie, ale chyba bardzo wymowne. A już jak nowa ta kaplica powstanie, to będzie można <laughs> więcej jeszcze miejsc i adorować Pana Jezusa. Moi drodzy, to jest piękne. Słyszeliśmy to świadectwo, ani niewymuszone, a z całego serca. Czy jest jeszcze ktoś, kto chciałby się podzielić? Proszę bardzo.
Dowiedziałem się, że taki pewien mężczyzna uległ wypadkowi, no i leży on na ojomie. Zaczęli do niego się modlić ludzie, no ale jak leży na ojomie, lekarze mówią, że trzeba przygotować się na najgorsze już, no żona przygotowuje się, przygotowuje że te dzieci na śmierć ojca, no to mówię, tutaj taka modlitwa, to jest za mało, trzeba jakiegoś grubszego kalibru tej modlitwy. Więc to Pan Bóg wlał mi, a w ogóle nie znam człowieka, nie widziałem go do dnia dzisiejszego. Pan Bóg wlał mi taką potrzebę do serca, żeby zorganizować dla tego człowieka jerko różańcowe. Wiemy, co to jest? Jerko różańcowe? Dobrze. I te jerko różańcowe, tak mówię sobie, tyle ludzi znam, to będzie tylko pyk i już będzie 24 osoby momentalnie. Przygotowałem kartki, wszystko tak jak trzeba, no i rozesłałem, ona wysłała, ta dziewczyna do mnie, ta żona jego, poprzez koleżankę, intencję, dopisałem się tam mój kontakt, numer telefonu i tak dalej. No ale nic, no ja siedzę cały dzień, no i patrzę się w ten telefon, no koniec, dzień się kończy, a tu tylko mam jakieś, nie wiem, tam naście osób, a to może 12, bo może 11. Żona mnie się pyta wieczorem, ty, co z tobą jest, a co? No to jakoś głos zanika. Bała się, że dostałem udaru, tak? Przy udarze głos tak człowiekowi siada. A ja po prostu głos mi zanikł, odebrało mi mowę, no bo gdzie ci ludzie wszyscy moi są? Ci przyjaciele, ci od WhatsAppa, z rekolekcji wszyscy i tak dalej. No żona mnie się pyta, no i co? Ja mówię, co? No musimy jakoś sobie radzić, najwyżej słuchaj, no ja 2 godziny, ty 2 godziny, będziemy się zmieniali i tak dalej, poprosimy jeszcze takie mocniejsze osoby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, dobra, następnego dnia rano wstaję i mam w telefonie Pismo Święte, werset dnia na każdy dzień. Otwieram ten werset i tak dostaję takie słowo. Wprawdzie żniwo wielkie,
Robotników.
Robotników brak, proście Pana, wam ich da. No to ja do żony mówię, patrz, jakie słowo dostałem. Zeszliśmy na dół, czy kondygnację niżej, przed obraz Jezusa Miłosiernego. No i mówię, Panie Jezu, mówię, no jak nie Ty, to kto? Nie no, błagam Cię w Twoje święte imię, Jezus, moc Twojego imienia, Panie Boże, przyjdź swoją całą siłą, przyjdź swoją mocą, swoją całą potęgą, daj nam tych ludzi do tego żniwa, no pokornie Cię błagam. No i tak to już nie będę dalej ściągał, to dużo było swoimi słowami i dołożyliśmy do tego dziesiątek różańca. Skończyłem ten dziesiątek różańca, minęła minuta, może dwie, no nie wiem, nie patrzyły się. Jak telefony rozdzwoniły się, to w parę minut zapełniła się cała lista. Mój proboszcz miał 2 godziny w nocy, a taka kobieta cały czas, a czy ona może tam na którąś godzinę? Ja mówię, że nie, bo już zajęta jest ta godzina. Ale za chwilę ona znowu dzwoni, ale ona by chciała o tej godzinie. Na końcu patrzę, to było 3-4 razy telefon tej kobiety. Patrzę o tej godzinie, proboszcz mój. Dobrze, może pani, ja proboszczowi godzinę jedną zabiorę, jedna mu wystarczy, nie? No i następnego dnia ta dziewczyna dzwoni na oddział, na ten OJOM, pyta się, no, czy on żyje jeszcze. No mówią, proszę panią, nie wiemy, co tu się stało, o co chodzi. On siedzi normalnie, rozmawia i tak dalej. No zaraz niech pani przyjeżdża. No, przyjechała do niego, mówi, że chce kanapkę, chce krzyżówkę i tak dalej. Chłop ożył, nie? No i wszystko z nim było bardzo dobrze. Ale miał teren założony. Tam był prawdopodobnie był jakiś tam błąd, był lekarzy, że jakoś drenu mu nie wyjęli. No i po kilku dniach wdała mu się sepsa. Sepsa, pod respiratorem leżał, no dalej na ojomie było do niej tak, proszę panią, teraz to już naprawdę pierwszy raz taki cud się wydarzył, ale teraz to już naprawdę on już schodzi z tego świata, tu pani sepsy nikt nie wychodzi. Ja jechałem na rekolekcję i przed każdymi rekolekcjami przygotowuję się. Też modliłem się między innymi nowenną do świętego Charbela, dołożyłem do tego litanię najdroższej krwi Jezusa. I co mnie dołożyłem jeszcze?
No i zadzwoniłeś i powiedzieli, żeby się modlić.
A tak, tu też poprosiłem, ale jeszcze dołożyłem różaniec, mówiłem kiedyś do Mileny.
Bo ksiądz Jarek też się modlił.
Ta nowenna do Charbela taka krótka, nie? Jak Milena mówi, no to dołóż różaniec, nie? I dołożyłem ten różaniec, ale nie mówiłem tej nowenny w jakimś konkretnym celu, tylko powiedziałem, Panie Boże, Święty Charbelu, położę sobie ci tę intencję na ołtarzu, na którym będę na tych rekolekcjach. No i właśnie przed tymi rekolekcjami właśnie dowiedziałem się, że tak z tym chłopakiem jest, jak jest. Przyjechałem, uklękłem, jak przy każdymi rekolekcjami, położyłem tego już prawie nieżyjącego chłopa na tym ołtarzu, nie? I mówię, Panie Boże, no działaj, Panie Boże, z tym człowiekiem. Przychodzi rekolekcjonista i mówi tak, są to osoby, które przyjechały modlić się w różnych intencjach i tak dalej, ale są takie osoby, które przyjechały modlić się, które przywiozły z sobą duchowo inne osoby. I te osoby, nawet jedna z osób już położyła tę osobę, jedna osoba leży tuż na ołtarzu, nie? Mówi, Pan Bóg dzisiaj przychodzi i już uzdrawia, nie? No i wystawiona była msza święta, były wystawienie Świętego Sakramentu, już kończę, była modlitwa. Ja nie mam kłopotu z klęczeniem, ja dłużej na kolanach wytrzymam, jeżeli na nogach. Klęczę i słuchajcie, takie, no ja miałem różne dotyki Ducha Świętego, ale miałem takie silne uderzenia, gorąca, zimna, wylewy, taki pot mi ze mnie się lał, no ale to po prostu niesamowicie, tak na przemian, godzinę. Ja po tej godzinie dostałem tylko natchnienia z Ducha Świętego, że ten chłopak już jest uzdrowiony. I bo ja nie miałem kontaktu z tą żoną tego mężczyzny, tylko poprzez taką naszą koleżankę. I tego dnia moja żona była w Warszawie, była na koncercie z tą koleżanką, z swoją siostrą notabene. I ja dzwonię do żony, mówię tak, słuchaj, powiedz Ani, niech zadzwoni do Beaty i powie, że jej mąż został uzdrowiony. I to jest pewne, że on już jest zdrowy, nie? No dostałem takiego świętego, dostałem takiej pewności. No nic, no ta dziewczyna wróciła, bo oni byli w Warszawie na koncercie, wróciła do Ostrołęki, poszła odebrać od niej psa, to już godzinie 12 w nocy było, ta otworzyła drzwi taka zaspana i mówi, słuchaj, Wojtek dzwonił i kazał mi przekazać ci, że twój mąż jest zdrowy. No to tak popatrzyła na mnie się na idiotkę. No coś tam chyba nie halo z nim, no tutaj lekarze mówią, że tutaj już koniec już chłopa żywota, tak? Następnego dnia o godzinie 10 było to, znaczy ona to miała godzinie 10, dzwoni do 10 do szpitala, odebiera ordynator. Proszę panią, nie wiem, o co chodzi z tym pani mężem. A co jest? Znowu siedzi, mówi już i gada. Sepsy nie ma, nie gorączkuje, od respiratora odłączony. No i ta informacja została mi przekazana tak, w ten sam sposób. No i mówię, no cóż, no chwała Panu, tak.
Dobra. Ave.